Przypuszczam, że większość przyszłych użytkowników klimatyzacji stanie kiedyś przed pytaniem o to, jaki klimatyzator wybrać i nie mówię tutaj o mocy, ale o cenie i o marce tego urządzenia. Podejdźmy więc do tego moim zdaniem dość trudnego tematu, którego nikt tak na dobrą sprawę nie chce poruszać. Cześć, nazywam się Dawid i jako że prowadzę od kilkunastu lat hurtownię dla instalatorów shopklima kropka p l, uczę instalatorów w Akademii Instalatorów, a także prowadzimy montaże w całej Polsce pod marką Grupa Instal, to wydaje mi się, że dzięki temu mam pewne przyzwolenie, żeby podejść do tematu wyboru odpowiedniego klimatyzatora dla Twojego domu, biura czy mieszkania. Ten wybór, umówmy się, nie jest zbyt łatwy, bo wiadomo, no każdy facet powiedzmy zna się trochę na samochodach. Większość z Was jeździła jedną czy dwoma markami pojazdów albo i większą ilością, więc jakieś zdanie pewnie macie wyrobione. A jeśli ktoś z Was nie używał jeszcze nigdy klimatyzacji, no to pewnie nie ma wyrobionego zdania i dla takich osób właśnie wybór odpowiedniego, odpowiedniej marki staje się nie lada wyzwaniem. Na początek powiem Wam w to, w co wierzę w połowie dwudziestego piątego roku, kiedy nagrywamy ten materiał. W co wierzę w kontekście klimatyzacji. Spokojnie, nie będę tutaj opowiadał moich przemyśleń związanych z religią. A więc tak, w co wierzę? Z każdej klimatyzacji będziecie zadowoleni tak samo. Takie jest aktualnie moje zdanie. Bo mimo dużej ilości marek, jaką mamy w Polsce, to aktualnie będzie nawet sto marek, słuchajcie, to są one produkowane w większości w kilku fabrykach, z których tak na dobrą sprawę większość jest rozlokowana w Azji, a na dobrą sprawę w Chinach. I jak już kiedyś mówiłem na moim kanale, to nie jest żadna ujma w kierunku tych urządzeń, że są one produkowane w Chinach. Miałem przyjemność zwiedzić kilka fabryk marki Haier, a także większość klimatyzatorów, jakie instaluje Grupa Instal, to są właśnie chińscy producenci i powiem Wam, że jakość jest na dość wysokim poziomie. Chiny dawno już dogoniły kraje zachodnie. Klienci czasami obawiają się, że klimatyzatory będą śmierdziały plastikiem albo gumą i że na przykład po dwóch latach zżółkną. Nic z tych rzeczy. Te czasy już dawno minęły, bo faktycznie tak było. Powiem Wam jeszcze więcej. Odnoszę wrażenie, że w Chinach kontrola jakości jest na dużo wyższym poziomie. I powiem Wam to na przykładzie chociażby korytek. Większość z Was pewnie wie, czym są korytka. Jeżeli nie wiecie, to odsyłam do bardzo fajnego, nieskromnie powiem, materiału na naszym kanale. Więc korytka. Zamawiamy w europejskich fabrykach. I jeżeli z tymi jasnymi, mam tutaj na myśli kremowe bądź białe, nie ma problemu, tak z tymi bardziej kolorowymi, mam tu na myśli brązowe i czarne, z reguły jest jakiś problem, dlatego że co serię ten kolor się różni. W przypadku brązowych raz jest taki jaśniejszy, raz jest ciemniejszy, raz w ogóle jest w kolorze trochę kupy.
A co do tych czarnych, to jedne są matowe, drugie są bardziej wchodzące w połysk, więc bardzo trudno jest tutaj złożyć tak naprawdę pasujące do siebie elementy, o czym już też na sklepie piszemy, że nie bierzemy za to tak naprawdę odpowiedzialności, no bo co dostawę, to jakość tych korytek jest inna. W Chinach takie rzeczy, słuchajcie, nie przechodzą. Zamawiamy różne rzeczy czasami z Chin i widzimy, że jakość jest z partii na partię taka sama. Więc tutaj no, myślę, że Chińczycy bardzo mocno nadrobili zadanie domowe. Wspomniałem, że zwiedziłem fabryki klimatyzatorów w Chinach. Poza wspomnianą marką Haier z tej fabryki wyjeżdża jeszcze kilkanaście, jak nie więcej, innych marek. Wiele chińskich fabryk, takich jak Gree, Midea, T C L, A U X, Hisense, czy właśnie wspomniana fabryka Haiera, produkują też klimatyzatory dla innych marek. I to już nie jest tajemnicą, o tym myślę, że większość instalatorów wie. Jeśli wierzyć natomiast statystykom, to co trzeci klimatyzator na świecie wyjeżdża z fabryki marki Gree, a przecież nie każdy co trzeci klimatyzator ma logo Gree na obudowie, prawda? Dodatkowo jest tylko kilku producentów sprężarek na całym świecie, a jak wiecie, sprężarka jest sercem tego naszego całego układu. Do tych najpopularniejszych producentów należą Panasonic, Daikin, Mitsubishi, Copeland, G M C C czy na przykład Sanyo. I te sprężarki występują zarówno w markowych urządzeniach, jak i w tych chińskich. I tak dla przykładu w niektórych urządzeniach, na przykład marki Haier, bije serce ta sprężarka od Panasonica. I ktoś teraz bardziej obeznany w temacie pewnie się oburzy i powie, że co z tego, że tam w klimie przecież Panasonica jest sprężarka z Panasonica i tam jest taki specjalny algorytm pracy opracowany przez inżynierów z Panasonica. A w tym Haierze ktoś powie, że tam jest ok sprężarka z Panasonica, ale algorytm jest wymyślony przez inżynierów z Haiera. Okej, ale co z tego? Klimatyzacja będzie może nieco bardziej wydajna, być może zużyje nieco mniej prądu, ale koszt zakupu nigdy nam się nie zwróci, biorąc pod uwagę koszty energii elektrycznej, przynajmniej według aktualnych stawek. Ta klimatyzacja, słuchajcie, musiałaby pracować latami, bez przerwy, dzień w dzień i noc w noc, żeby koszt zakupu nam się zwrócił po kilku, jak nie kilkunastu latach. Ok, żebyśmy się nie pogubili. Podsumowując to, co powiedziałem do tej pory, jeśli macie zamiar kupić klimatyzator, który będziecie używali tylko kilka dni w roku bądź kilka tygodni, kiedy to nie da się po prostu bez tej klimy żyć, a przy okazji macie ograniczony budżet, chcecie wydać możliwie najmniej, to bez obaw możecie wybrać jakiegoś właśnie Chińczyka i będziecie z niego zadowoleni. Ale tutaj dwa warunki. Po pierwsze, musicie wybrać do montażu firmę z doświadczeniem i dobrymi opiniami. Sprawdźcie w Google, myślę najlepiej.
To naprawdę jest bardzo ważne, bo nawet ta najdroższa klimatyzacja, najlepsza, ale zamontowana przez partacza nie będzie długo działała, o ile w ogóle będzie działała. I drugi warunek, wybierzcie markę, która już co najmniej kilka lat jest obecna na polskim rynku, żeby nie było sytuacji, że pojawiła się na tyle szybko, na ile szybko się z tego rynku zwinie, żebyście nie mieli później problemów w przypadku jakichś ewentualnych awarii, jak będą potrzebne jakieś części. A skoro już o awariach mowa, część z Was może się zastanawiać, czy klimatyzatory te droższe będą się rzadziej psuły niż te tańsze chińskie. Może i tak, ale szczerze wątpię. Prowadzę hurtownię od kilkunastu lat i podobnie czasowo działam jako instalator. Mam dostęp do różnych statystyk i widzę zgłoszenia reklamacyjne instalatorów, którzy kupują u nas w hurtowni. I powiem Wam szczerze, nie widzę żadnych różnic, żeby jakieś marki wybijały się bardziej na tle właśnie zgłoszeń reklamacyjnych. Średnio zgłoszenia reklamacyjne dotyczą mniej niż połowy procenta urządzeń, czyli tak na dobrą sprawę jeden na dwieście klimatyzatorów ulegnie awarii. Ale okej, na cele tego materiału przyjmijmy, że te chińskie będą się psuły dwa razy częściej. Czyli i tak macie jeden klimatyzator na sto, więc prawdopodobieństwo jest bardzo niskie, że to dotknie akurat Ciebie. A gdyby nawet trafiło na Ciebie, to za naprawę nie zapłacisz nic, o ile urządzenie masz na gwarancji, czyli będziesz robił regularne przeglądy. I dodam tutaj, że z reguły ta gwarancja wynosi pięć lat w przypadku tych chińskich producentów, a w przypadku tych markowych tylko trzy lata. Jak ktoś nie chce Chińczyka, to wybór klimatyzatora mocno się ogranicza tak na dobrą sprawę do kilku marek, wśród których mamy na przykład Daikina, którego klimy w większości produkowane są w Czechach. Mamy Mitsubishi, którego klimy produkowane są częściowo w Japonii i w Tajlandii, ale też i w Chinach, więc tutaj trzeba dobrze trafić. Mamy koreańskie marki jak Samsunga, jak L G, które głównie wytwarzają w Korei, ale także w Chinach. Mamy Panasonica, który produkuje w Malezji, w Japonii, ale słuchajcie, też w Chinach. No i mógłbym tutaj jeszcze wymienić parę innych marek, ale ten materiał zrobiłby się mniej ciekawy, więc zauważcie, że ci markowi też część chociażby podzespołów produkują w Chinach. Dobra, idźmy dalej. Nie jesteśmy dżentelmenami, więc może porozmawiajmy trochę o pieniądzach. Wybierając ten markowy sprzęt, często musimy za niego zapłacić dużo więcej, to znaczy nawet cenę tego chińskiego pomnożyć za, na razy dwa albo nawet razy trzy. Czyli jeżeli na przykład klima z T C L-a, Hisense'a czy Haiera kosztuje załóżmy dwa tysiące złotych, to za na przykład Daikina czy Panasonica musimy zapłacić cztery do sześciu tysięcy złotych, więc jest to jednak kurczę spora różnica.
Czy markowa klima będzie miała jakieś lepsze funkcje niż te chińskie produkty? No niekoniecznie. Słuchajcie, Chińczycy są bardzo dobrzy w kopiowaniu. Może nie jeden do jednego, co pokazują klapki Adodis, Adadis czy jakieś inne podróby Adidasa. Oczywiście żartuję, wiem, że tutaj chodzi o coś innego. Wróćmy do klimatyzatorów. Więc na przykład jonizator, załóżmy w Panasonicu, czyli ten system Nano X albo Nano G, w zależności od modelu, będzie na pewno lepszy od jonizatora w Gree, w T C L-u czy na przykład w Midei. Podobnie będzie z innymi funkcjami, często także na przykład głośność pracy klimatyzatora. Laboratoria badawczo-rozwojowe w dużych markach mają większe zasoby po to, aby tworzyć odpowiednie kształty, kąty, jakieś profile łopatek, żeby one po prostu działały ciszej. Wtedy taki Chińczyk kupi sobie klimatyzator, skopiuje to rozwiązanie i zastosuje je u siebie. Ale pewnie znowu te markowe klimy wyjdą z czymś innym, co znowu trzeba będzie skopiować i tak w koło Macieju. Ok, a jak jest na przykład z materiałami? Jeśli chodzi o materiały wykorzystywane do produkcji klimatyzatorów, to jako że widziałem w życiu, umówmy się, już wiele, mogę śmiało przyznać, że plastik tych markowych urządzeń jest lepszy od tych tańszych Chińczyków, szczególnie tych niższych modeli, tych bardziej budżetowych, bo jeżeli weźmiemy sobie na przykład pod uwagę te modele z wyższej półki, jednak chińskich marek, to różnicy w plastiku tak dużej aż nie zauważymy, więc tutaj już zależy właśnie, w który model będziemy mierzyć. Ale musisz sobie odpowiedzieć na pytanie.
To wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie.
Jeśli Twoim głównym kryterium wyboru jest cena i bezawaryjna praca, to wybierz jakiegoś znanego Chińczyka, którego logo widujesz na osiedlu, w mieście lub po drodze na przykład do pracy czy na spacerze. Jednak jeśli masz budżet no nieco większy, lubisz markowe produkty i stawiasz mocno na jakość wykonania, za którą idzie no nieco wyższa jednak niezawodność, albo zależy Ci na tym, żeby funkcje w klimatyzatorze były bardziej dopracowane, bo na przykład ktoś z domowników jest mocnym alergikiem albo audiofilem, albo jeszcze coś innego, no to wówczas decyduj się na klimatyzator pochodzący od tych bardziej właśnie markowych producentów. Słuchajcie, zdaję sobie sprawę, że temat jest z jednej strony bardzo trudny, mało kto odważa się o nim mówić głośno, dlatego zostawcie mi za starania łapkę i subskrypcję. A jeśli macie inne zdanie niż moje, to zachęcam do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Proszę mnie nie obrażać. Kto wie, może przekonacie mnie do zmiany zdania i być może nagramy na ten temat kolejny materiał. No zobaczymy. A jeśli wytrwaliście aż do tego momentu, to gratuluję i napiszcie w komentarzu, co wybieracie. Może to być marka urządzenia, albo chociaż napiszcie, czy chiński, czy markowy. Dzięki za uwagę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym materiale.